Cześć, witam serdecznie drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam poopowiadać na temat podstawowej diagnostyki błędów, parametrów Waszego silnika w samochodach. Chciałem Wam opowiedzieć o takim prostym urządzeniu, jakie każdy z Was może nabyć i sobie wozić w schoweczku, w portfelu, w kieszonce, gdziekolwiek, w schowku, w podłokietniku. Jest to urządzenie bardzo przydatne i byłoby bardzo źle, jeżeli w 2019 roku moi widzowie płaciliby komukolwiek za diagnostykę komputerową swojego samochodu. Czy to byłoby 10, 20 czy 50 zł? Byłoby bardzo źle, jeżeli byście się dawali nabrać na taką opłatę. Każdy z Was powinien, mając smartfona, mając Bluetooth, funkcję Bluetooth w tym telefonie i takie proste urządzonko, powinien umieć i wiedzieć, do czego służy taki oto adapterek. Używam najprostszej, najtańszej, jakiej tylko udało się najtaniej dorwać na popularnym portalu aukcyjnym kosteczki. ELM 327. Prosty, bezprzewodowy interfejs do diagnozowania poprzez gniazdo OBD w samochodzie, kodów usterek, różnych parametrów, tak jak powiedziałem. Do tego urządzenia potrzebny Wam będzie program, aplikacja na smartfona, tableta, co tamkolwiek używacie. Ja używam akurat aplikacji Torque w wersji Pro i od razu Wam powiem, jako świadomi widzowie tego kanału powinniście wiedzieć, że w sklepie Play ona jest płatna, ale jak dobrze pogrzebiecie w internecie, to bardzo niewielkim trudem, niewielkim wysiłkiem znajdziecie wersję Pro bezpłatnie. I możecie ją wtedy sobie zainstalować i ona również działa z tym adapterkiem, z tym urządzeniem. Dzięki temu zestawowi, czyli aplikacja na smartfonie oraz ten adapterek z Bluetooth, możecie się połączyć ze sterownikiem waszego silnika i podejrzeć istotne rzeczy, wykasować błędy, sprawdzić, czy coś nie domaga, czy coś się złego nie dzieje z waszym samochodem. No i cóż, my przenosimy się teraz do nagrywania pulpitu. Ja podłączę mojego Outlandera i pokażę Wam mniej więcej, co da się takim adapterkiem odczytać ze sterownika Outlandera Turbo. Na razie. No i jesteśmy na pulpicie. Aplikacja oferuje dosyć fajne tutaj funkcje.
Na głównym ekranie mamy tutaj, na głównym liczniku, na głównym wskaźniku w prawym dolnym rogu mamy tutaj obroty, prędkość obrotową silnika. Pokazuje, ile w tej chwili, z jaką prędkością obraca się nasz silniczek, z jaką prędkością sobie pracuje. No i tutaj w sekcji Real Time Information mamy tutaj taki zegar, którym podglądamy informacje, które sobie ustawiliśmy tam, które sobie wybraliśmy, żeby były pokazywane. Natomiast tutaj druga ikonka, taka z ikonką Check Engine, z takim piorunkiem żółtym, Fault Code, znaczy tutaj jest ta sekcja, w której odczytujemy zapisane w sterowniku błędy silnika. No i tutaj teraz spróbujemy zapytać naszego Outlanderka, czy ma jakiegoś błęda w sterowniku. Jak widzicie, odczyt jest dosyć szybki, ale zauważyłem, że w zależności od tego, jakiego macie dobrego smartfona, dzieje się to szybciej. Akurat na tej mojej padaczce to działa tak, jak działa, ale nie jest to jakaś tragedia, prawda? Dosyć szybko, w ciągu kilkunastu sekund możemy sobie sprawdzić. Zero faults, nie ma żadnych błędów, nie znaleziono, więc sobie wychodzimy. I teraz zobaczmy sekcję Real Time Information. Tutaj ustawiłem sobie własne wskazania. Mamy tutaj do dyspozycji kilka ekranów. Jak widzicie, te kropki po prawej stronie, które sobie się przesuwają, możemy tutaj naprawdę dołożyć bardzo dużo wskaźników. I one tutaj sobie możemy je poukładać, dostosować ich wielkość, ich położenie, prawda, względem siebie. Tutaj możemy sobie po prostu zobaczyć no, wiele tych rzeczy, które nas interesują. Tutaj na pierwszym, właściwie na drugim ekranie, który tutaj mam zagospodarowany, od góry po lewej widzimy wskaźnik krótkoterminowej korekty czasu wtrysku. Ja o tym postaram się nagrać osobny odcinek, ponieważ jest to bardzo ważne wskazanie i to jest bardzo istotna informacja. I tutaj bym chciał jeszcze nakręcić odcinek również w jednym tonie, jakby w jednym powiązany z tym o kodzie usterki P0170, o korekcjach czasu wtrysku. Tutaj będzie bardzo istotna dla Was informacja, myślę. I tutaj widzimy, że aktualnie moje krótkoterminowe korekty są w okolicach dziesiątki, czyli no teraz 7,8, 10,2, prawda? Ona sobie tak skacze, tak jak to ma wyglądać, tak jak powinna. Zapamiętajcie, że na przyszłość Outlander Turbo powinien sobie krótkoterminówkę mieć w około 10 na plusie. Tak jest w serii. I tak też mniej więcej teraz jest to u mnie. Natomiast tutaj Ja nie kasowałem, nie zdejmowałem klemy z akumulatora, nie robiłem twardego resetu ECU w tym samochodzie i tutaj mam jeszcze long term, czyli tą korektę długoterminową po lewej stronie na dole 12,5. Ona cały czas jest ustabilizowana na tej, ponieważ no, ona się tak zapisała. Miałem kiedyś problem z wysoką korektą i po prostu od tamtego czasu nie było tutaj robionego resetu ECO i ona została na tym poziomie. Na centralnym dużym ekranie mamy tutaj wskazania sondy lambda. Jak kiedyś tłumaczyłem Wam wykres pracy sondy lambda, to jest taka właśnie sinusoida. I tutaj bardzo ładnie widzimy na tym moim wykresie, że ona sobie od ubogiej do bogatej elegancko sobie oscyluje i cały czas jest w tym przedziale takim, jakim powinna być, czyli od 0,1 do 0,9, albo inaczej niektórzy mówią od 0 do 1 V. I ona, jak widzicie, tutaj sobie pięknie pracuje, pikuje sobie do takich wartości tam 0,8, widzę, jest zaznaczane. Tutaj na dole jest 0,2, także pracuje w tym przedziale, w którym powinna. Auto sobie pracuje nie homogenicznie, nie mogę się wysłowić, czyli od ubogiej do bogatej. I w summa summarum wypadkowo mamy tutaj AFR 14,7, taki jak powinien być. Prawy górny róg mamy tutaj podgląd na MAFA, czyli Mass Air Flow, przepływomierz w skrócie. Około 3 gramów, około 3-4 gramów na biegu jałowym, w zależności oczywiście tutaj jak mamy włączoną klimę, to tutaj też skoczy, prawda? Teraz załączę klimę, patrzcie, 4,8 skoczyło. Tu tak samo i zaszalała korekta krótkoterminowa, prawda? Każde takie obciążenie silnika, nawet jakby dokręcenie kierownicą, kiedy pompa wspomagania ma większą robotę do wykonania, tutaj będzie to rzutowało na pracę silnika, ponieważ zmienią się nieco obciążenia i parametry. Na dole mamy wskaźnik vacuum, aktualnie podciśnienie w nie wiem jakiej to skali, słupa rtęci bodajże, inches chyba, w calach, słupa rtęci, to jest taka jednostka, która się tutaj automatycznie wczytuje, natomiast jeżeli auto przechodzi w tryb boosta, jeżeli przekroczy 0 na wskaźniku, zmienia się tutaj w bary to wskazanie, zamiast vacuum to mamy tutaj boosta i ten wskaźnik można po prostu, nie mając boosta zamontowanego w słupku, można tutaj podglądać doładowanie przeliczone poprzez MAFA, poprzez sterownik silnika. Ono jest niezbyt dokładne, ale tutaj możemy sobie podejrzeć doładowanie w tej aplikacji. Tutaj mamy kolejny wskaźnik obrotu silnika. Ja tutaj mam trochę śmietnik w tych wskazaniach, ale po prostu najistotniejsze te parametry, które mnie interesują, to są na drugim ekranie i tutaj bardzo się tutaj nie starałem poukładać tego jakoś pięknie. U góry znowu po lewej obroty silnika, na dole akcelerometr przyspieszenia, prawda? Tutaj jak zacznę ruszać telefonem, to te właśnie wartości się tak zmieniają. Speed, wiadomo, w środku u góry prędkość samochodu. Throttle to jest wartość otwarcia przepustnicy. Prawda, jak dołożyłem gazu na 47, prawie tam skoczyło.
Aktualnie na biegu jałowym mamy 2,4, natomiast chyba do 80 paru maksymalnie da się to wartość otwarcia tej przepustnicy dołożyć. Prawy górny róg coolant, czyli temperatura płynu chłodniczego, aktualnie 92 stopnie ma płyn. No i znowu vacuum na dole. Tutaj mamy jakieś pomiary do przyspieszeń, które na podstawie akcelerometra możemy tutaj sobie przeprowadzić. Możemy tutaj zmierzyć niby jego moc tam też w tego samochodu, ale wiecie, jak aplikacją mierzenie to jest tak nie do końca. No tutaj mamy różne procesy, które były zakończone lub niezakończone w sterownik, który zarejestrował. Tu aktualnie wszystko na zielono, więc jest ok. No i tyle. Słuchajcie, tyle mamy tutaj wskaźników u mnie akurat, ale to nie jest wszystko. Aplikacja oferuje nam naprawdę mnóstwo dodatkowych opcji. Tutaj proponuję na przykład sobie dodać wskaźnik i wybierzemy sobie taką skalę wskazówkową. Następnie mamy tutaj listę rzeczy, które możemy na podstawie tego, jak obsługuje nasz sterownik, jakie rzeczy może odczytać aplikacja ze sterownika, możemy sobie dodać takie wskazanie na pulpit aplikacji. I tutaj wszystko to, co jest podświetlone na zielono, to jest to, co możemy odczytać ze sterownika. Tutaj mamy, że moja bateria w Androidzie, czyli w moim urządzeniu, ma 43%. Cofniemy troszkę. To odczytuję nawet w tą stronę. Adapterek mówi, no i co tutaj możemy? Czas na 1/4 mili możemy, czas rozpędzania się, prawda? Na podstawie tego czas trasy, czas w ruchu, w trasie, takie, wiecie, różne czujniki przyspieszenia, długoterminowa korekta, to co mam ustawione, efektywność wolumetryczna, jakaś tam, nie jestem do końca przekonany, co to tak naprawdę jest, nie będę o tym mówił, bo nie wiem. No, tutaj jakieś tam średnie, tutaj znowu korekty, wszystko to, co mamy podkreślone na zielono, to możemy sobie do tego dostosować wskaźnik. Przelicznik, prawda, tam kąt wyprzedzenia zapłonu, 9 stopni teraz mamy, spalania, prawda, wszystko to, moment obrotowy, tutaj wpisujemy wartości różne, wagę samochodu, moc tam, prawda, znaczy pojemność silnika i tak dalej, i tak dalej, to niby nam coś tam przelicza. Napięcie na adapterze teraz mamy, pokazuje nam mniej więcej, jakie jest ładowanie, możemy z tego odczytać. Co ciekawe, teraz powiem Wam, że Turbo Timer, który również mam tutaj ustawiony na wskazanie napięcia, pokazuje mi też około tej wartości 4, około 14,2, czasami 14,0, tak skaka od 14 do 14,2 i tak też jest mniej więcej na adapterze OBD. Napięcie sondy, lambda, Sondy drugiej. Powiem Wam z ciekawostek takie, że <clears throat> ostatnia wartość 0 V na sondzie drugiej, ponieważ druga sonda jest u mnie zemulowana i ona cały czas ma taką wartość. Obciążenie silnika, procentowa przejazdów na autostradzie, w mieście i tak dalej. Takie często nawet nieistotne parametry, które tam gdzieś są pomijalne, ale pokazuję Wam tylko, że można takie rzeczy tutaj odczytać przez tą aplikację. No i oczywiście położenie przepustnicy to jest to, co mam tam ustawione, czyli tak zwany throttle. I tutaj, prawda, jeżeli tutaj się tak nie odświeża tak szybciutko jak na wskaźniku, ale przegazówka powoduje to, że ta wartość się tutaj zmienia. Przepływ przez masowy przepływomierz powietrza, to co mam tak samo tam ustawione, prędkość OBD przez GPS i wiele, wiele, wiele naprawdę innych wskazań, istotnych lub nieistotnych. Temperatura powietrza na wlocie. Nie wiem do końca, w którym momencie jest to mierzone, dosyć dużo teraz pokazuje. Temperatura płynu chłodzącego 98, Turbo Boost i podciśnieniomierz 0,81 bar, ostatnia wartość. To też jakaś taka duża wartość. Co tutaj jeszcze możemy Wam pokazać? Zużycie paliwa, ostatnia wartość, paliwa na minutę i chyba tyle. Tak więc, jak widzicie, aplikacja oferuje, jeżeli chodzi o sterownik Outlandera Turbo, bardzo dużo wskazań, istotnych lub mniej istotnych, ale te, które są dla Was najważniejsze, czyli czytanie błędów i podgląd korekt paliwowych, sondy lambda, przepływomierza, ewentualnie boosta. Myślę, że to są naprawdę, czy tam temperatury płynu chłodniczego, są to jedne z najważniejszych wskazań, które warto sobie podejrzeć gdzieś tam. I naprawdę aplikacja oferuje dużo, dużo fajnych funkcji, które się przydadzą do diagnostyki. Dobra, my wracamy z powrotem do nagrywania mojej twarzy. Jak widzicie, dzisiejsza moc przerobowa smartfonów jest bardzo duża. Za pośrednictwem takiego urządzenia, które każdy z Was posiada, możemy naprawdę bardzo dużo odczytać w samochodzie, sprawdzić. Gorąco Was zachęcam do zakupu takiej kosteczki, takiej lub innej. Naprawdę możecie sobie wybierać do woli. Nie narzucam jak najbardziej jakiejś tam firmy czy konkretnego modelu. Zakupcie sobie taką, jaką uważacie. Miejcie przy sobie w samochodzie taką kosteczkę, miejcie taką aplikację, czy to będzie Torque, czy to będzie Piston, czy jakakolwiek inna aplikacja do odczytu parametrów. Zachęcam do używania takich rzeczy, ponieważ my tutaj będziemy czasami poruszać na kanale takie istotne parametry silnika, będziemy mówić o istotnych rzeczach, które należałoby sprawdzić. Potem jak będziecie mieli jakieś problemy, czy to z LPG, czy to z korektami, czy z jakimś błędem, dobrze byłoby wiedzieć, o czym rozmawiamy. Wyskoczył check engine i żebyśmy wiedzieli na przykład, Z czym się to je, dlaczego ten silnik wyrzucił taki błąd, jakie są jego podstawy, dlaczego akurat, i żebyśmy ogólnie wiedzieli, w którym rejonie samochodu się poruszać, żebyśmy wiedzieli, gdzie, za co się złapać i gdzie włożyć nasze rączki. Także polecam, żebyście sobie taki zestaw, taką aplikację plus taką kosteczkę zamontowali u siebie, mieli takie coś w samochodzie. No i dzięki temu będziemy mogli się tam lepiej dogadać z samochodem, podejrzeć sobie niektóre parametry. No i będziecie bardziej świadomi tego tak naprawdę, czym jeździcie, na czym jeździcie, co tam u Was w silniku się dzieje. A przecież o to chodzi. Jeżeli jesteście miłośnikami motoryzacji, warto, żebyście wiedzieli, co tam się pod tą waszą maską dzieje. Nie tylko żebyście tam zaglądali po to, żeby nalać tam płynu do spryskiwaczy. Ja jeszcze tutaj wspomnę, że w Outlanderze Turbo kosteczkę OBD macie tutaj przy prawym kolanie. Jak siedzicie na miejscu kierowcy, przed prawym kolanem musicie się delikatnie tam schylić pod konsolę, wsadzicie tam rączkę, wyczujecie gniazdo OBD, możecie się tam schylić i sobie je zobaczyć. Bardzo łatwo je tam namierzyć. Oczywiście tam na końcu filmu wrzucę jeszcze zdjęcie, jak to wygląda. No i cóż, mam nadzieję, że tytułem wstępu takiej diagnostyki sporo się dowiedzieliście. Potem jak będziemy poruszać takie bardziej techniczne rzeczy i o nich rozmawiać, będziecie już bardziej świadomi, będziemy się po prostu odnajdywać i nie będziemy musieli wszystkiego od nowa tłumaczyć. Dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków, do komentowania, lajkowania. <laughs> Kurde, w ogóle. A słuchajcie, jeszcze jeden ważny temat. W tym tygodniu LSRG leci na Śląsk. Zamierzamy zrobić tam jakieś małe spotkanie outlanderowców i nie tylko. Jeżeli byście chcieli się ze mną spotkać, jeżeli byście chcieli przyjechać, zobaczyć auto, pokazać własne auta, pogadać, wypić kawę, zjeść w McDonaldzie coś, to zapraszam. Obserwujcie stronę na forum Mitsubishi, na forum Mitsumaniaki, tam będą informacje w regionie śląskim. Myślę, że tam odpalimy jakiś temat i się umówimy na konkretne miejsce i na konkretną datę właśnie w tym temacie, także obserwujcie to. Jeżeli by się tam coś mało działo, to ja jeszcze wrzucę info pod jakimś tam filmikiem i w komentarzach mam nadzieję, że tam wam coś wytłumaczę i dopowiem, gdzie to by ewentualnie miało mieć miejsce. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!